Ile tutaj mamy? 3 cm.
3 cm.
No dużo, niedużo, no trochę jest, nie?
Z czego kurwa nie zegniesz na dół za chuja.
No to gdzieś tutaj do tego momentu byś musiał tak wypalić, nie? Wypal to i wtedy będziemy myśleć co dalej.
Wbijać to.
Ale tutaj pod to, tak? No i tak, moi drodzy, cały czas mi po głowie chodził ten lewarek. No i żeśmy tutaj tak założyli na próbę i idzie to. Naprawdę idzie to. I wymyśliliśmy tak, że zrobimy dwa lewarki. Jeden po jednej stronie, tak jak tutaj widzicie teraz, tak? Drugi po drugiej stronie. I odpalimy to, znaczy się Rafał to odpali. Przetniemy to tutaj w tym miejscu, tak? Tutaj to przetniemy i wtedy ładnie wyprostujemy to, bo początkowy nasz pomysł był taki, żeby tutaj to odpalić. No i co? No i tutaj coś włożyć, tak? Pręta jakiegoś bici go obspawać z jednej i z drugiej strony. Ale spróbujemy właśnie tymi lewarkami. Może się to uda ładnie tak zrobić. Ja zaraz pójdę i zamontuję tutaj coś pod spodem prostego, żebyśmy mieli jakiś pogląd, tak? Jak to, żeby było wiadomo, jak to wygląda, jak daleko tutaj trzeba się, jak daleko trzeba to wyciągnąć. I mówię, tutaj mieliśmy 3 cm, to było wciągnięte do środka. Nie wiem, czy przedtem ktoś to, bo tutaj widać, że jest lemiesz był wymieniany, tak? Bo tutaj widać, że jest, że był wstawiony, czy po prostu tutaj za dużo wypalili, nie wiem, przydusili łyżką przykładowo, tak, do ziemi, czy podlewarowali to tutaj jakoś i tak po prostu poprzyspawali, że to jest krzywo, tak? A my chcemy to wyprostować i taki mamy pomysł, że właśnie zrobimy to w ten sposób, że tutaj lewarki, lewarek po jednej i po drugiej stronie, tutaj przepalimy i wtedy ładnie ją wydostaniemy a tam po prostu coś wstawimy ładnie, Rafał obspawa i będzie elegancko. Także ja szykuję drugi lewarek, mamy tutaj kliny i w taki sposób to zrobimy. Zobaczcie, pokażę wam tutaj jeszcze raz, jakie to jest krzywe. Widzicie, jakie to jest krzywe? Pieruna. Takie to jest krzywe. Tu mamy 3 cm do środka wciągnięte. I będziemy to tutaj lewarować lewarkami. A tutaj odpalimy i będziemy patrzeć, co się będzie działo. A tutaj potem wstawimy jakąś wstawkę ładnie, się obspawa i tyle. I bierzemy się za wypalenie tutaj tego.
Do końca jedzie?
No. No do końca może nie, ale...
No pięknie. Ładnie to idzie tym palnikiem, ci powiem. No i dobra, mamy teraz tutaj wypalone. I teraz zakładamy dwa lewarki i będziemy patrzeć, co się będzie działo. A potem tutaj coś wstawimy. No, delikatnie pompujemy. Pomału, pomału, nie tak ostro.
Rozchodzi się jak chuj, jak ciepło, jak bułki.
No i super, tylko teraz trzeba kontrolować, bo tu...
Poczekaj no.
Zobacz, jak elegancko poszło. Musimy tutaj troszeczkę dalej zrobić niż powinniśmy, nie? O.
Jeden lewale się śliznął mój.
Dobra, jeden lewarek nam... To weź go tutaj popraw, żeby było na dwóch.
No dobra.
W razie W, nie? Weź go popraw. Tutaj ten trzyma. No ale ładnie poszło. Tam troszeczkę brakuje, ale to już...
No nie trzeba było odcinać, kurwa, tego.
No.
No trzeba było coś tylko wstawić.
A ciekawe, a jakbyśmy tutaj tego, załóżmy, nie odcięli tego palnikiem grzali, to byśmy co rozciągnęli, byśmy...
No ściągniesz będzie cienki w tym miejscu, wiesz, kurwa.
No ale zobacz, tutaj w sumie za dużo się nie rozeszło, można powiedzieć, nie?
No jak nie?
Troszeczkę chyba byśmy musiał go wysunąć. Dobra, on wychodzi. No i dobra. Dobra, Rafał. Ja myślę, żeby to było już, nie? Bo tu już mamy ją niżej niż powinniśmy delikatnie, nie? Ale jak się pospawa, to tak nie wiadomo, czy to nie się troszeczkę nie...
Nie, nie, teraz by trzeba było coś tam wstawić i puścić z lewarka, jak nie to jeszcze.
Bo tu tego nie zaspawasz, to za duża przerwa jest, nie?
A gdzie to? To jest bez sensu gdzieś spadek.
Czyli coś takiego z blachy, tak? Tutaj wrzucimy na brzegi. Tak? Coś takiego tutaj z blachy chcesz wrzucić na brzegi, czy na górę? O, to nawet taki klin jest.
No nie jest taki klin.
Widzisz? Coś grubszego by musiało być. Harchle oszlifować. I taki klin tutaj wstawimy. Tylko oczywiście z grubszego materiału, bo to jest za cienkie. Zaraz coś tu wykombinujemy. No ale fajnie, bo to dosyć ładnie, sprawnie nam poszło. Mieliśmy tutaj na razie takiego klina, teraz sobie oszlifujemy z jednej i z drugiej strony. Ale nam się troszeczkę cofnęło i musimy to przelewarować jeszcze dalej, jeszcze dalej potem wbić. I wtedy to tutaj Rafał ładnie obspawa migomatem, dużym prądem i jak się zeszlifuje to wszystko ładnie, to nawet nie będzie widać, że cokolwiek żeśmy tutaj grzebali.
A już na obecną chwilę już jest o wiele lepiej niż to, co było przedtem. Także ja się teraz biorę za oszlifowanie tutaj tego. Będziemy jeszcze raz lewarować. Podlewarowaliśmy to drugi raz, mamy wbitego klina. I teraz spuścimy to na dół i zobaczymy, czy nie jeszcze. Jak to wygląda?
To już jest dobrze.
No i elegancko. I teraz lewarek już mamy. Lewarek mamy luźny, tutaj na razie tylko tak mamy wbitego tego klina. Teraz o, klina trzeba będzie
No trzeba najpierw pospawać pod...
obciąć i pospawać. Potem obciąć klina. Bo tu już ładnie leży. A tutaj tam jest minimalnie, to tam z tym już nic nie będziemy robić.
To tam jest chuj.
Teraz tylko zaspawać i wszystko. Bierzemy teraz łyżkę do środka. O, tutaj mamy migomat, żeby pospawać. Rafał tutaj wjeżdża do środka. Jeszcze trochę dawaj! Tu już mamy za blisko. Dalej nie będziemy wjeżdżać. I teraz ładnie obspawa i... O, trochę sobie obrocie, żeby lepiej mu było do spawania. Jeszcze troszkę do góry. Dobra, Rafał. I obspawa z jednej strony. Obspawa z jednej strony, a potem obrócimy i obspawa z drugiej strony. I wszystko. Rafał tam ładnie spawa. Jak to wygląda?
To zeszlifować to.
O, zeszlifuje się ładnie już. No teraz by trzeba było zeszlifować, nie?
Dawaj zaraz. Tak.
Czy obrócimy, niech ostygnie z drugiej strony?
Nie, zaraz do szlifowania.
Mamy drugą stronę już też obspawaną. I jeszcze tutaj wstawimy takiego pręta, żeby to trochę usztywnić. Tak, dla pewności. Tu mamy takiego pręta dogiętego i teraz go tu ładnie spawamy.
Weź kombinerki.
No złap go tam, ja go tutaj tak przytrzymam. Lekko go tam chwyci i spawamy.
No dobra.
Złap to tylko. Zawsze musisz tak dużo spawać. Dobra, i teraz młotek by trzeba było. Lekko trzeba go tutaj przebić w drugą stronę. Tu byś musiał na końcu jeszcze złapać. I wtedy go lekko przebić. Masz młotek? I teraz by trzeba było zaraz obrócić, tak? Czy tutaj obspawasz?
Nie, na chuj tu obspawa.
Obspawaj to i wtedy obrócimy na drugą stronę.
Elegancko. Teraz zeszlifować i tylko z drugiej strony, nie? Czy tu jeszcze poprawić trochę? Tam jeszcze może popraw, co? I się zeszlifuje.
Szczotkę trzeba wziąć.
No i elegancko.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz przejedziesz? Szczotką wyczyszczę, nie? No, czy byś tutaj nie pospawał, nie? I tak zeszlifować, jakoś to załamać, żeby tam się nic nie nawijało albo coś.
Nie, nie, teraz trzeba to ściąć.
A teraz pościnać, tak?
Albo, no, albo pospawam tu, postaw ją na wprost. Na wprost, żeby była.
I?
I wtedy ja tu obspawam, nałożę takie grube zgrubienie i tam też.
I się ładnie zeszlifuje i już.
I wtedy do równego się zrobi.
Palimy teraz Atlasa. Dobra. Delikatnie do góry.
Pasuje? No i wszystko. No i tu już mamy wszystko ładnie obspawane, teraz tylko zeszlifować i będzie elegancko. No i mamy fajrant, moi drodzy, mamy wszystko ładnie tutaj pospawane, lemiesz jest elegancko prosto. Tutaj wstawiliśmy tego pręta, ładnie mamy wszystko obszlifowane, także teraz już będzie można jechać na robotę. Także ja wam dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.